A dzisiaj no, temat wybrałam dość dziwny, może nie tyle co dziwny, ale dość trudny i tutaj też większość osób może się ze mną nie zgodzić, co oczywiście szanuję i tak jak zwykle proszę o merytoryczne komentarze, dlaczego nie, i będziemy dyskutować, bo o to chyba właśnie w tym wszystkim chodzi, żeby dyskutować i żeby rozmawiać, żeby się uczyć od siebie czegoś wzajemnie. Dzisiaj powiemy sobie o tym, że w rosyjskich mediach grożono Polsce atakiem <clears throat> Tu cenzurka. Konkretnie na Rzeszów. Także jeśli, kochani, jesteście ciekawi, co oni tam na nas kręcą i szykują, to ja was oczywiście serdecznie zapraszam. Ach, kuźwa, okularów nie wzięłam. Jak wiemy, konflikt trwa i żaden Polak nie może być tutaj niczego pewien. Rząd mamy jaki mamy, naród wybrał i trzeba sobie z tym teraz jakoś radzić. Mediom w Polsce, czyli tak zwanej trzeciej władzy, udało się skutecznie wprowadzić propagandę, tak samo zresztą jak było to w przypadku COVID-a. I jeśli tutaj ktoś będzie chciał mi wyciągnąć jakieś szurskie treści, że jestem antyszczepionkowcem, to nie, od razu zaznaczam, że nie. I jeśli chodzi o całą tą sytuację, w której się znaleźliśmy, uważam, że raczej już niczego nie odkręcimy. Dopóki w Polsce nie będzie wolnych mediów, bo oczywiście te są opłacone czy przez rząd, czy przez Agorę, to wolne no absolutnie nie są, tak? Jeśli dziennikarz startuje w wyborach do PO czy do PiS, to nie jest to rzetelny dziennikarz i nikt mi nie powie, że jest. Jeśli ktoś zakłada ośrodek i jego prezes sam pisze, że grozi mu 25 lat więzienia, no to to też jakieś specjalnie dobre nie jest. A niszczenie ludzi, jak wiemy, mają w małym palcu i znają się na rzeczy. Jedna strona, czyli media państwowe, jak i druga strona. Tylko no, o tym wam mówić nie muszę, bo to każdy normalny człowiek widzi i wie. I nie ma co się tutaj oszukiwać, że dostajemy dobre, zdrowe dawki informacji. Jednak patrząc po ostatnich artykułach, które są wypuszczane, media zaczynają się bać, że ludzie zaczynają łączyć kropki. I nakładana jest niestety ostra cenzura. Koło się toczy, ludzie się przyzwyczaili i tak wiecie, jeszcze się z tym zgadzają. I mamy co mamy, prawda? I tak najlepsi są ci, co zarzucili mi rosyjską propagandę, a jedyne media, na jakich bazuję, to polskie. Znaczy polskie. No, nasze państwowe lub agorowe, nie? To są media, na których bazuję. To są media, których cytuję, więc mogą mieć pretensje sami do siebie. I z jednej strony irytuje niektórych polityka zagraniczna naszych rządzących. Wiadomo, że każdemu nie da się dogodzić. No nie da się. Jeszcze się taki nie urodził, co każdemu dogodził. Jednak obawiam się, że możemy mieć już teraz poważny problem. Widziałam już na TikToku salutujące Putinowi osoby i powiem wam, że tam też pod kopułką nie za dobrze.
Bo trzeba to jasno powiedzieć, że jest druga strona, której nie warto się podlizywać tylko dlatego, żeby nas nie zaatakowała. Trochę honoru, ludzie. Salutować ruskim? Ja wiem, że może narracja jest teraz i w jedną, i w drugą stronę, ale moim zdaniem salutowanie obcemu krajowi, obcemu przywódcy jest trochę dziwne. Nawet jeśli polityka naszych rządzących jest taka, a nie inna, sami wiemy jaka, to no, trochę honoru, Polaku. Nie popadajmy ze skrajności w skrajność. I tak jak za każdym razem powtarzam, ani rusofobia, ani ukrainofobia nie jest dobrym rozwiązaniem, bo rusofobię również wprowadzają media i też uważam, że to jest złe. I będę to mówić jasno i choćbyście mnie, nie wiem, moją twarz z najgorszymi kadrami wyświetlali sobie w całym internecie, to dalej uważam, że rusofobia jest zła. Tak samo zła jak ukrainofobia, więc to po prostu jest złe. I jednak my jako Polacy nie możemy też zapominać, że zło czyha na nas z każdej strony. Nie jesteśmy jacyś, wiecie, zieloną wyspą, niestety. Ale słuchajcie, jak podaje Wirtualna Polska? Nie wiem, może ośrodkowi monitorowania chodziło właśnie o Wirtualną Polskę, o te rosyjskie media, nie wiem. Nie wiem, trzeba się zapytać. Rosyjscy politycy przekraczają kolejną granicę i już wprost grożą Polsce zamachami terroryjnymi. <clears throat> Zdaniem Konstantina Zatulina, deputowanego do rosyjskiej Dumy, najlepiej, aby celem takiego ataku stał się Rzeszów, przez który płynie większość zachodniej pomocy dostarczanej na Ukrainę. Eksperci nie mają wątpliwości, że takich sygnałów nie można już ignorować. To jest stara szkoła GRU. Teraz zaś doktryna wojenna Rosji przewiduje każdą metodę, która ma przynieść zwycięstwo, ocenia w rozmowie z Faktem Robert Heda, były analityk agencji wywiadu. I powiem wam tak, nieciekawie. Jednak mam nadzieję, że jest to taka forma manipulacji, zastraszania, dezinformacji, a nie realny scenariusz. Bo czy chcemy, czy nie, wplątaliśmy się w konflikt i już raczej jest za późno na poprawę relacji. Jeśli kiedyś oba kraje, <clears throat> przepraszam, będą do tego dążyły, to te relacje będą się może poprawiać stopniowo, ale raczej na przestrzeni lat. Teraz, jak już piwo zostało uwarzone, no to musimy je wypić. I mieć na uwadze to, że Polska faktycznie w jakimś stopniu może być zagrożona. O czym zresztą rozmawialiśmy sobie już nieraz. Zobaczcie, już kraje europejskie zaczynają się takim rakiem wycofywać. Mówiłam wam już, że Niemcy mówią dość, teraz czytałam, że Wielka Brytania też powiedziała, że jakiegoś sprzętu na Ukrainę nie wyśle. I tak pomału, pomału odkleja się kraj za krajem. Gdzie będzie wtedy Polska? No to zależy od polskiego rządu i polskich mediów. Sytuacja jest na tyle poważna, że nie rozumiem po prostu tego, dlaczego nikt nie prowadzi do jakiegoś złagodzenia konfliktu, dla poprawy stanu rzeczy. To są głowy wielu państw przeciwko Putinowi. Jednemu Putinowi. Nikt nie wymyślił nic. Nic, żeby obywatele Europy mogli czuć się bezpiecznie.
Co dalej mówią Rosjanie? Według wirtualnej Polski. Oni nie uznają, że są z nami w stanie wojny i my nie uznamy tego, czyli my, chodzi im o nas, tego, co się z nimi stanie. Musimy działać w taki sposób, aby nie mogli nas zdemaskować, powiedział Zatulin. I na pytanie dziennikarza, czy chodzi o to, by coś w Rzeszowie eksplodowało, deputowany wypalił prosto z mostu. Tak, niech eksploduje. Sformułowana w tak bezpośredni sposób groźba ataku <clears throat> zaniepokoiła osoby specjalizujące się w kwestiach bezpieczeństwa i choć przyznają, że jest to element rosyjskiej propagandy, to jednak nie należy jej lekceważyć. No moim zdaniem absolutnie nigdy nie wolno lekceważyć takich jakby zaczepek. Można to uznać za taką zaczepkę, bo raczej nie są na tyle niepoważni, żeby sobie teraz, nie wiem, rzucić bombką w NATO, bo to byłoby dziwne, no, umówmy się. Tylko wiecie, z czym mi się te słowa skojarzyły? Ze słowami Jarosława Kaczyńskiego. Pamiętacie te strajki kobiet, jak kobiety wyszły na ulicę i nagle Jarosław Kaczyński dał orędzie do narodu jako głowa naszego państwa, jedyny słuszny prezes prezesów, i nawoływał ludzi do obrony kościołów. Pamiętacie? Ja tutaj nie chcę wchodzić w temat pisania po kościołach, bo wiecie, że ja uważam, że jest to złe. Jednak o co mi chodzi? Chodzi mi o to, że Kaczyński nawoływał ludzi do obrony kościołów. Sama szłam, bo nagrywałam akurat te protesty, więc szłam z kamerą i z mikrofonem, więc jakoś mi się udało <laughs> przeżyć. Ale widziałam, no stali, bronili kościoła. Bronili. Kamienie, kostki brukowe, heja, latały. I rozumiecie, no i Kaczyński niby też nic złego może powiedzieć, no ja nie kazałem im rzucać kamieniami, nie? No tutaj ewidentnie gość powiedział, że no mogłoby coś wybuchnąć, ale dlatego mówię, że mi się to skojarzyło, a nie, że wypowiedź jest taka sama. Że Kaczyński nie kazał rzucać tymi kamieniami, no ale jak się ludzie wzięli, dostali takie odgórne pozwolenie na to, że mają bronić ze wszystkich sił, no to bronili ze wszystkich sił. I teraz jakiś, niech rosyjski <laughs> wariat, bo nie mówię o normalnym człowieku, tylko o jakimś wariacie, bo nikt normalny się nie posunie do takich czynów. Jakiś wariat posłucha, co w TV mówią, stwierdzi, a rząd mnie obroni, dawaj Sasza, wysadzimy ten Rzeszów. I powiedzą, że no Rosja nic o tym nie wiedziała, nie miała żadnych planów, a dokonała tego jakaś przypadkowa osoba. Jest to jeden ze scenariuszy oczywiście, który ewentualnie może się zdarzyć po takich słowach. Może, ale nie musi. To sobie zapamiętajmy. Co więcej, trochę mnie, wiecie co mnie jeszcze wkurza przez takie gadanie w tej rosyjskiej telewizji? <clears throat> Że nie martwią się o swoich obywateli, którzy mieszkają poza granicami Rosji, którzy gdzieś tam mieszkają w Polsce. Bo oni są narażeni na właśnie rusofobię, oni są narażeni na to, że ludzie zaraz zaczną się ich bać, będą ich traktować jak <clears throat> tak jak Polacy bardzo długo, no już teraz podejrzewam, że mniej, ale był taki czas, że bardzo długo bali się osób z Syrii, z Iraku. Pamiętacie, nie? Że mieliśmy te takie obawy. Słuszne czy niesłuszne, też tego nie będę roztrząsać, ale podejrzewam, że to może do tego dążyć, nie? Tak samo jak może dążyć to, że Polacy będą brali jakieś chore odwety, o których też wam mówiłam ostatnio przy tym, jak ukraińska młodzież zaatakowała Polaka na PKS albo PKP w Jeleniej Górze.
Że do tego wszystkiego doprowadzi właśnie ta polityka, że ludzie się żrą między sobą i kłócą się między sobą. I to jest niezaprzeczalne. I ta polityka również tak działa, nie? Więc no, widać, że ewidentnie mają gdzieś to, a wyjechał za granicę, to niech się martwi teraz. Mógł zostać w matce Rosji. Szkoda. I właśnie podejrzewam, że oni tak myślą, że jak wyjechał, to jego wybór. I właśnie to wszystko działa tak samo, jak podział Polaków pomiędzy Polaków a Ukraińców, pomiędzy Polaków a Rosjan. Niedługo będzie Polaków a Niemców. No, dzielimy się strasznie. I z jednej strony my, Polacy, jesteśmy wściekli, że raty kredytów wzrosły jak szalone, że masło kosztuje 8 zł, a za mleko w Biedronce 3,2%, 5 zł trzeba już dać. Osobiście wam powiem ciekawostkę, że jeśli myślicie, że Biedronka dalej jest sklepem dla ubogich, jak to twierdził Jarosław Kaczyński, to nie, sprawdziłam, w Lidlu jest taniej. Jakby ktoś chciał sobie porównać ceny. Teraz będzie Lidl, sklep dla ubogich. Tym, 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 tym. No i wracając, jesteśmy źli, bo jest nam źle. Po prostu jest nam źle, dlatego jesteśmy źli. Widzimy, gdzie idą nasze pieniądze, według nas są źle wydatkowane, że pompowane są w telewizję polską, że pompowane są w bezrobotnych i tutaj proszę od razu zaznaczę, że nie chodzi mi o ludzi niezdolnych do pracy, którym ta pomoc się należy z racji choroby i tak dalej, i tak dalej. Mówię tutaj o leserach, nierobach i typowych po mojemu leniwych bułach. I widzimy też to, że nie ma jakichś wielkich perspektyw na poprawę naszego bytu. W tym czasie państwo rozdaje laptopy, które nijak mają się nawet do systemu nauczania, który panuje u nas w Polsce. Wyobraźcie sobie, że w drugiej klasie podstawówki dzieci muszą umieć korzystania z płyty CD, a w tych nowych laptopach, już nawet nie wiem czy nowych, bo już w starszych modelach na pewno też, bo już od dłuższego czasu nie ma nawet tej kieszonki na płytę CD, więc no czejcie. Ale w szkole dalej dinozaury, muzealne wersje komputerów są. Ja nie mówię, że we wszystkich, niektóre szkoły mają fajne pracownie informatyczne, ale naprawdę to nie jest reguła. No i możemy sobie tak dumać i trzymać ten sprzeciw, tylko trochę wydaje mi się, taka refleksja mnie naszła, że już chyba za późno. Myślę, że już teraz trzeba wyciągnąć wnioski, walczyć na takim okrojonym polu, jaki nam zostawiono i takimi narzędziami, jakimi nam niestety już teraz wolno. Czy Rosja dopuści się ataku? Czy chciałaby mieć konflikt z NATO? I skoro już naważyliśmy tego piwa, no jako naród można powiedzieć, to czy nie lepiej byłoby, jakby nasz rząd przestał się kłócić z całą Unią Europejską? Nie kłócił się z sąsiadami, tylko nie wiem, jakoś tak razem, solidarnie próbował dojść do porozumienia? Czy my naprawdę przez te 8 lat nie możemy żyć w zgodzie? A to Niemcy, a to Francja, a to Czechy. I tak za każdym razem. Po co? Niedługo będziemy tylko z Morzem Bałtyckim rozmawiać. Nie wiem, może warto kogoś powołać, kto się zna na stosunkach międzynarodowych. Może warto próbować jakoś załagodzić relacje z sąsiadami, niż ciągle pluć tą żółcią. Czyli tak podsumowując, Rosja będzie nas straszyć. To jest po prostu taka zagrywka. Ludzi, którzy salutują na TikToku Putinowi, i to nie tylko Polacy. Nie rozumiem i nie zrozumiem. Zresztą tak samo jakby salutowali, nie wiem, do Zełenskiego czy do Macrona, czy do każdego innego przywódcy obcego państwa. Tutaj też ten patriotyzm chyba odleciał za daleko, a wręcz wyfrunął. Bo jeśli my jako naród nie będziemy zjednoczeni, to każdy nas zrobi, jak będzie chciał. Bo co jak co, ale naród podzielony to naród nawet łatwy do rozbiorów. Jedni salutują Putinowi, zachwyceni ruskimi pójdą do Rosji. Drudzy zachwyceni Zachodem, Niemcami pójdą w tamtą stronę. A gdzie będą Polacy? Z tym pytaniem was zostawiam. Dajcie znać, kochani, co myślicie o całej tej sytuacji w komentarzach, a ja was buziam. Pa.
Y'all ain't ready. Whoa, whoa, nah, nah, nah.